Na 615 pacjentów, którzy trafiło dzisiaj do szpitala, 398 osób to byli pacjenci z rozpoznaniem COVID-u. Czyli znacząco ponad 60% pacjentów, którzy jadą do zabezpieczenia szpitalnego, to są pacjenci covidowi.
Niestety te dane dotyczące liczby zakażonych mieszkańców województwa śląskim nie spadają w ostatnich dniach poniżej 5 tysięcy. To jest bardzo alarmujące. Na ponad 12 600 badań przeprowadzonych w naszym województwie ponad 5 tysięcy nadal jest zakażonych. Dlatego też z niepokojem przygotowujemy się na kolejne dni. Już wiemy, że ten weekend będzie bardzo ciężki. Spodziewamy się, że kolejne dni będą jeszcze cięższe. Dlatego robimy wszystko, aby zabezpieczać kolejne łóżka covidowe w szpitalach.
To już jest poziom, który jest bardzo bliski granicy wydolności systemu ochrony zdrowia. Niemniej jednak to, co zostało podjęte i to, co w tej chwili jest programowane i jest przygotowywane, na dzisiaj daje gwarancję bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców i naszych obywateli. Na ponad 4000 przygotowanych łóżek na pierwszym, drugim i trzecim poziomie ponad 3200 pacjentów w tej chwili znajduje się w szpitalu, jest hospitalizowanych.